Dawno, dawno temu, za siedmioma górami, za siedmioma murami żył sobie Jacula. Jacula był wielki, silny i rządził Wałczem oraz okolicznymi gminami. Któregoś dnia niezrównoważony dziennikarz i jego kolega pląsacz zaczęli obraza- obrażać Jaculę wyzwiskami na P, K i C.
Papryka, krzan i, i co?
Ale Jacula nie pozostawał im dłużny. I tak się kłócili, kłócili, aż powstał wir nienawiści, który od tamtej pory roztacza się nad Polską i powoduje kwaśne deszcze oraz szalejącą inflację. Jedyna osoba, która mogła to powstrzymać, mieszkała na Pradze Południe, gdzie z umiarkowanie wysokim kompanem rozbawiała gości lokalnych kawiarenek niskiej jakości kabaretem. Ale ja, powiedział zdziwiony Pasut, ja jestem błaznem, żartem, ja nie umiem walczyć, nie pokonam Jaculie ani Pląsacza. Piszczał spanikowanym głosem Pasut. Co ja mam teraz uczynić? Spanikowanym głosem Pasut. Co ja mam teraz uczynić? Smutnego Pasuta zobaczył zaczarowany lew.
Ten z Narni?
Nie, Darolew. I powiedział, idź tam do lasu, tylko nie narób hałasu. Smutny Pasut udał się zatem do lasu iglastego, gdzie znalazł magiczną szyszkę. Szyszka powiedziała mu, że jeżeli będzie się go słuchała i będzie ignorował przewlekłe stany zapalne całego ciała, to da mu moc zwycięstwa nad Jaculą i Pląsaczem. Pasut zgodził się. Pasut nie do końca wiedział, w co się wpierdolił. Nie dość, że magiczna szyszka cieszyła się za każdym razem, gdy jego ciało ulegało uszkodzeniu, to jeszcze wchodząc między Jaculę i Pląsacza władował się między tanią wódkę i nieświeżą zakąskę. Ale nie zraził się. Walcząc z przeciwnościami losu, przeklętymi magicznymi kryształkami i własnym lenistwem i głupotą trenował, trenował, aż stał się sutonatorem. Podobała ci się bajka, synku?
Tak. Pamiętaj o alimentach, Ryszard.